Siemano. No, pentę sobie zrobiłem Mordekaiserem, grałem F-Time'a. Mówię to teraz inaczej, bo przed chwilą nagrywałem, tylko że mi się głos nie nagrał. No, łapcie.
Dwa trupy w drużynie czerwonej. Quadra kill w drużynie czerwonej. Pentakill w drużynie czerwonej.
No, także myślę, że fajna penta, szczególnie zważając na to, że grałem first time'a.
Unicestwienie.
No i to była niby 1 na 5 penta, a niby nie, bo tam jeszcze Aatrox był. Ale myślę, że za dużo by to nie zmieniło, bo i tak tutaj tą Dianę, tutaj to ten Wulta, więc na powtórkach nie widać, że daje kogoś Wulta. No więc dobra, no to dzięki za oglądanie i może kiedyś będzie kolejna penta i może kiedyś będzie, nie? Siemano.